Q&A, czyli pytania, odpowiedzi. Dlaczego to dziecko tak dziwnie wygląda? Dzisiaj specjalnie dla Was zamieni się w manekina.
I zaraz zrobimy test.
Nie ma żartów, także nie próbujcie tego w domu. Dzisiaj jesteśmy w sklepie LEGO w Kielcach przy ulicy Rolnej 6. To co, startujemy z Q&A.
Zaczynamy.
Witamy w Akademii Bezpiecznej Podróży. Pewnie dostajesz mnóstwo pytań o fotelik idealny, najlepiej taki, który posłuży od narodzin aż do szóstej klasy szkoły podstawowej. I co ty o tym sądzisz? Nie?
Jest takie przysłowie, no bardzo znane u nas w branży, jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Nie da się załatwić sprawy jednym fotelem. No idealny taki proces to są trzy fotele, czyli fotelik 0,13, później fotelik albo 0,18, albo 9,25 tyłem do kierunku jazdy, a później fotelik 15-36 dla starszaka. Jak dziecko wyrasta z tego fotelika, no to w 99% jest już gotowe na jazdę bez. No i kolejna sprawa, no wszyscy ci czołowi producenci jednak no mają tych grup wagowych poszatkowanych kilka, tak? Są foteliki 0,13, 0,18, 9,18, 9,25. Tych grup jest na tyle mnogo, żeby odpowiednio je dopasować do danego dziecka.
Te foteliki od zera, tak mi się wydaje, też czasami nie do końca nadają się idealnie dla tych takich noworodków.
No zgadza się, no ja uważam, że żaden fotelik 0,36 nie nadaje się dla noworodka. Pozycja nie będzie na pewno odpowiednia w takim foteliku. Już abstrahuję od tego, że wynosić dziecko na rękach i w samochodzie je pakować dopiero do fotelika, no jest mocnym utrudnieniem. Zdecydowanie łatwiej dziecko wziąć na porodówce, zapakować do powiedzmy fotelika nosidełka i poprawnie zapięte, opatulone dziecko zanieść do samochodu, wpiąć czy na pasy, czy na bazę isofix i jechać bezpiecznie do domu, niż tam później się męczyć w zapinanie do za dużego fotelika. Jest jeszcze jeden ważny aspekt. No jeśli taki fotel od noworodka do 12 roku życia, korzystamy z niego 12 lat powiedzmy, no to jak ten fotel będzie wyglądał? Po 3, po 4, po 5 latach, no trzeba mieć świadomość, że dziecko w tym foteliku jeździ. Ten fotel się po prostu zużywa, więc nawet jeśli by taki fotel istniał i on by był dobry, bezpieczny, no to i tak nie miałby większego sensu. Bardzo często są pytania o foteliki 0,36 kg. Najlepiej, żeby były na izofiksie obrotowe, no i żeby się je dało zamontować jeszcze na pasy, tak? Czyli żeby był taki kombos wszystko we wszystkim. I jeszcze bardzo ważna rzecz, żeby kosztował 500 zł. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że takie foteliki na rynku są. No niestety nie ma to nic wspólnego z bezpieczeństwem, tak? Są to foteliki raczej typu no name, jakieś chińskie twory, no bez odpowiednich testów zderzeniowych, tak? Nie przechodzą ani ADAC-a, nie są homologowane iSize'em, mają po prostu starą podstawową homologację.
Rodzice świeżo upieczeni lub już mający dziecko powiedzmy roczne lub czteroletnie, co oni powinni wiedzieć na tej pierwszej wizycie u Ciebie?
W przypadku fotelika tego pierwszego potrzebujemy informację, czy chcą montować fotelik na isofix, czy na pasy.
Jeśli tego nie wiedzą, no to sprawdzamy, czy w aucie ten isofix jeszcze ma możliwość podpięcia bazy.
Ja odnoszę wrażenie, że czasami nie każdy wie, co to jest ten isofix i...
Tak, bardzo często słyszę od klientów, my nie mamy bazy, tak? No, w aucie nikt nie ma bazy, znaczy mają bazę ci, co ją kupili i zamontowali.
Aha.
W aucie ma się isofix, czyli pręty, które pozwalają nam tą bazę podpiąć. Są to po prostu takie druty, szóstki z dwóch stron symetrycznie, zazwyczaj za kierowcą, za pasażerem.
Aha. I czasami jest metka.
Czasami jest metka, choć jak nie ma metki, to też nie znaczy, że izofiksu nie ma.
Tak.
Trzeba najwygodniej wsadzić rękę, pogrzebać i wyczuć po prostu, czy ten isofix jest, czy go nie ma, albo po prostu przyjechać do nas, my to sprawdzimy w ciągu 5 sekund. Jeśli chodzi o kolejny fotelik, czyli powiedzmy to drugi fotelik, wystarczy nam wiek, wzrost, waga dziecka, no i samochód i preferencje klienta, czy jest ten isofix, czy go nie ma, w którą stronę dziecko ma jeździć. Oczywiście polecamy jazdę tyłem, najdłużej jak się da i teraz zdecydowana większość foteli oferuje taką opcję. Fotele przodem odchodzą do lamusa i określenie budżetu. Tu już mamy rozstrzał naprawdę potężny, bo zaczynamy od około tam 500 zł, kończymy na półce około 3000.
Pewnie przymiarka do samochodu, wiadomo, to jest rzecz niezbędna.
Oczywiście generalnie procedura jest taka, że wybieramy fotelik jeden, drugi, trzeci, mierzymy sobie dziecko w foteliku, idziemy, mierzymy je u klienta w samochodzie, pasuje, zostaje, nie, to szukamy dalej.
A jeżeli na przykład klienci przyjechali jednym samochodem, a w domu jest drugie auto lub trzecie, co wtedy byś polecał w kwestii dopasowania fotelika do kilku aut?
I teraz tak, no my oczywiście montujemy dziennie kilka, kilkanaście fotelików w samochodach, więc doświadczenie, że tak powiem, mamy, co w którym aucie leży fajnie, choć często, gęsto też wysyłamy klienta, dobra, dziś zmierzymy w tym samochodzie, przyjedźcie drugim, przyjedźcie trzecim i sprawdzimy w każdym, tak?
Bo może być taka sytuacja, że do jednego będzie pasować auta, a do tego drugiego lub trzeciego może być gorzej.
Drugiego. Zgadza się.
A jak ktoś nie ma możliwości sprawdzenia tego w kolejnych autach, bo nie wiem, już musi kupić, czy wtedy macie jakąś poradę?
Staramy się wtedy dać klientowi jak najbardziej uniwersalny fotel, tak? Są foteliki bardziej uniwersalne, pasują praktycznie do każdego auta, albo na pewno do zdecydowanej większości, a są foteliki bardziej wymagające, które po prostu no, bezwzględnie trzeba przymierzyć, tak? I no, staramy się takiego fotelika wtedy nie sprzedawać dla klienta.
Pewnie dostajesz też mnóstwo pytań o to, dlaczego to dziecko ma taką pozycję w foteliku.
Zgadza się. Mamy tutaj lalkę, która odpowiada noworodkowi. Nie jest to strój odpowiedni do fotelika. Mamy duży problem, żeby to dziecko poprawnie zapiąć. Po pierwsze, bardzo ciężko zaciągnąć te pasy. Ja już ciągnę z całej siły. Niestety nie mogę bardziej ich napiąć, a mimo wszystko tutaj powietrze, które się zebrało pod kurtką, no sprawia, że dziecko ma duży luz, który no niestety może wyjść podczas wypadku. Problem pojawia się z opadającą głową, tak?
O właśnie, to jest bardzo ważne.
Jeśli dziecku opada głowa, to nie znaczy, że fotelik jest zły albo źle dobrany. Pierwsze, co trzeba sprawdzić, czy nie są popełniane jakieś błędy. W samochodzie, gdzie ten fotelik byłby troszkę bardziej spionizowany, głowa by po prostu dociskała do klatki piersiowej i no dziecku by było niewygodnie. No w skrajnych przypadkach mogłoby się nawet nie dotlenić, czy nawet udusić.
Ja osobiście na Avionaucie też widzę, że dostajemy sporo takich pytań jakby od osób. Wysyłają nawet zdjęcia tutaj rodzice i dopytują, czy tak może być, czy tu jest wszystko w porządku. I bardzo często widzę właśnie, słuchajcie, te czapki i dodatkowe dwa kaptury na cebulę.
Zgadza się. I ta przestrzeń między głową a zagłówkiem robi się tak duża, że po prostu wypycha tą głowę do przodu, tak?
Wypycha. Czyli tą głowę wypycha. I właśnie, no bo to jest w zasadzie odpowiedź dla rodziców, których martwi pozycja lub opadanie głowy w foteliku, że bardzo często wynika to tak naprawdę z tych czapek.
Zgadza się. Z błędnego użytkowania fotela i z niewłaściwego ubioru dziecka. Zawsze jak klienci tutaj, jak nie miałem swoich dzieci, mówili, że ściąganie tej kurtki jest problematyczne i tak dalej, no to sobie tak myślałem w duchu, że no rzeczywiście tak jest, tak? Ściągać, zakładać tą kurtkę na jakieś tam krótkie dystanse. Natomiast no odkąd mam swoje dzieci, to wiem, że no da się to zrobić, tak? Robi się to szybko, a jak się robi to regularnie, to człowiek dochodzi do wprawy. Dużo jest firm, coraz więcej, które robią jakieś tam specjalne kocyki, śpiworki do fotelików 0,13, gdzie te pasy dziecku prawidłowo można zapiąć. Nie wypychają one głowy, są bardzo cienkie pod spodem. Cienka kurtka, która nie zbiera pod sobą powietrza, jak najbardziej może być.
Powietrza. Z Olkiem trochę tu poprawiliśmy parę rzeczy i pokażemy wam, jak to powinno wyglądać dziecko.
Dziecko bardziej się chowa do fotelika.
No.
Kolejna sprawa, dociągnąć prawidłowo pasy jest dużo prościej, żeby nie było tych luzów. Dziecko ma na sobie cienki pajacyk.
Ma dużo miejsca tutaj też zauważyłem, że...
Tak, komfort jazdy jest zdecydowanie większy. Głowa dolega do zagłówka, poprawia się w całości ta pozycja. Jest bezpiecznie i jest dla dziecka bardziej komfortowo, nie jest gorąco, nic nie drętwieje.
Super. I o to nam właśnie chodziło. Dopasowanie fotelików 0,13 na wózki. Jak to jest, Olek? Opowiadaj.
W dalszym ciągu, mimo świadomości społeczeństwa, jest masa pytań o wózki 3 w 1. Praktycznie we wszystkich już fotelikach na rynku mamy uniwersalne wpięcie. I teraz tak, producenci wszystkich wózków praktycznie mają takie adaptery w swojej ofercie. Czyli kupujemy wózek marki X, do tego dokupujemy adaptery i łączymy to z fotelikiem. To jest wszystko zuniwersalizowane. To są te adaptery. Wygląda to w ten sposób. Kawałeczek taki plastiku, który po prostu wpinamy do wózka. Wpinamy je również do fotelika. One nam się tu zatrzaskują z jednej, z drugiej strony. Nie możemy pomylić lewy z prawym.
Aha. Czyli ułatwienie.
Wpinamy go. One są opisane dla ułatwienia. Wpinamy i mamy zapięty taki fotelik. Jeśli chodzi o dopasowanie tutaj kąta i tak dalej, to nie jest aż takie istotne, tak jak w przypadku jak w aucie.
No właśnie, ta pozycja dziecka w tym foteliku 0,13, bo to czasami no nie polecamy może nadużywać tego.
Dziecko w foteliku powinno przebywać tylko i wyłącznie w czasie jazdy w samochodzie. Natomiast no dobrze wiemy, że mama, która zostaje sama z dzieckiem, ma zrobić jakieś szybkie zakupy, idzie do lekarza na szczepienie i jeśli raz w tygodniu czy raz na 2 tygodnie dziecko spędzi w tym foteliku dłużej niż te 2 godziny, to nic mu się na pewno nie stanie.
Mhm.
Oczywiście nie może być tak, że fotelik będzie zamontowany pod kątem, główka będzie niżej niż nóżki, nie może też być zbyt pionowo.
Aha.
No, można to sprawdzić, choć to akurat na wózku bardzo rzadko się zdarza, żeby było nieodpowiednio. Te najpopularniejsze marki fotelików, one są uniwersalne, dobieramy je bez żadnego problemu do każdego wózka.
Super.
Mówiłeś mi też o miejscu na głowę w tych fotelikach 15-36.
Klienci często mają wątpliwości, czy ta głowa się to po prostu zmieści, tak? Czy tego miejsca jest wystarczająco dużo. Tu mamy fotelik, który tego miejsca rzekomo ma bardzo, bardzo mało.
Okej.
I teraz zrobimy test. Bez żadnego problemu moja głowa się mieści. I teraz tak, no dlaczego ten zagłówek jest powiedzmy taki ciasny? W razie kolizji bocznej ten zagłówek ma za zadanie utrzymać tą głowę, żeby przemieszczenie tej głowy nie było zbyt dalekie.
A poza tym tu jest ta pianka.
Jest tu pianka memory, która tutaj się dopasowuje do kształtu głowy.
To wszystko było już sprawdzane, tak?
Maciek tutaj odważny gość. Zjedzie z naszego symulatora zderzeń.
Rozumiem. Okej. Pamiętajcie, ułożenie pasów,
Tak, pasy trzeba prawidłowo zapiąć.
to co przewija się na kanale, że my dorośli też powinniśmy o to dbać, czyli pod kolcami biodrowymi tu mam kolce, czyli pasy mamy ustawione, środek barku. Startujemy, słuchajcie. To dla nauki. No, powiem wam szczerze, że bardzo niekomfortowo i nieprzyjemnie.
Jak wrażenia?
Nie polecam generalnie, także woźcie dzieci tyłem. W razie czego dla tych nieprzekonanych zapraszamy do LEGO Kielce przy Rolnej 6. Tutaj Olek odpalił urządzenie i tak.
Tak. Można zjechać bez problemu, każdy może się przejechać bezpłatnie.
Chcieliśmy tym filmem odpowiedzieć wam raz a dobrze na te pytania. Niemniej jednak, jeżeli macie jakieś wątpliwości, to śmiało komentujcie pod odcinkiem. Pamiętajcie jeszcze, subskrybujcie nasz kanał Akademia Bezpiecznej Podróży i lajkujcie oczywiście profile LEGO Kielce. Tam też za chwilkę będziemy pewnie z tym filmem, także
Gorąco polecam. Aleksander Główczyński.
żegnamy się, do zobaczyska, cześć.
Na razie, cześć.
Sorry, mamy kadr, mamy to wszystko.
Mamy dziecko. Aleksander Główczyński.
Dokładnie, dokładnie, szef kuchni. Naszym gościem specjalnym jest nie kto inny jak Steven Seagal. Jedziemy tutaj na krótki posiłek. Zaczniemy od hot doga, no niestety nic zdrowego, ale dieta to dieta. To jest poważny kanał o podróży.